Dzień dobry, to jest Szczecinecki Program Samorządowy. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj burmistrz miasta, pan Daniel Rak. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, dzisiaj temat, który w ostatnich tygodniach w Szczecinku żyje własnym życiem, można by powiedzieć, bardzo dużo się o nim mówi, czyli nowa opłata za śmieci, która ma być naliczana według zużycia wody. Może zacznijmy od początku. Skąd w ogóle się wziął pomysł, żeby w taki sposób te śmieci rozliczać?
No tak, rzeczywiście być może mało informacji docierało do mieszkańców i skąd akurat takie, a nie inne rozwiązanie. No przede wszystkim trzeba powiedzieć o tym, że możemy stosować cztery sposoby rozliczenia opłat za wodę. Jedną z nich jest ta, która do tej pory była stosowana w Szczecinku, a mianowicie płacimy za każdego osobę, która złożyła deklarację i ta stawka do tej pory od 2013 roku wynosiła za śmieci segregowane 14 zł, za niesegregowane 21. Inną metodą, którą ustawodawca dopuszcza do stosowania, jest od metra kwadratowego zamieszkiwanego mieszkania. I tutaj należałoby ustanowić, złożyć deklarację, na jakiej powierzchni mieszka, ktoś posiada jakieś mieszkanie bądź zamieszkuje i to będzie pochodną od ilości metrów kwadratowych danego mieszkania. Inną metodą, która jest stosowana i jest dopuszczalna, jest od gospodarstwa domowego, czyli każda rodzina płaci tyle samo, czy jest dwuosobowa, czy czteroosobowa, za gospodarstwo domowe tak zwane się płaci. I czwarta metoda to jest metoda, która jest wprost proporcjonalna do zużytej wody, do ilości metrów sześciennych. Czyli my zakładamy, że bierzemy do przelicznika wodę zużytą w roku 2018 przez daną rodzinę. To jest sumowana jest ilość zużytej wody w ciągu całego roku, dzielone przez 12 miesięcy i mamy taki współczynnik, który będzie stosowany do wyliczenia opłaty dla danej rodziny. I teraz może do szczegółów takich praktycznych, bo wiele się słyszy na ten temat, że to jest po prostu abstrakcja, to jest nieprzemyślane, to jest pomysł z kosmosu. Jeżeli chodzi w ogóle o zastosowanie tego rodzaju opłat, my tego nie wymyśliliśmy. Ustawodawca daje możliwość i miasta inne stosują praktycznie od 2013 roku, tak jak Kołobrzeg, Szczecin. Tych miast naprawdę jest dużo. Miasta stosują sposoby mieszane.
Natomiast jak ktoś sięgnie do źródeł, to naprawdę tu na Pomorzu Zachodnim kilkanaście miast stosuje właśnie takie sposoby rozliczenia za śmieci. Skąd w ogóle pomysł i dlaczego tak, takie decyzje? Ja powiem tak, że wzrost śmieci jest faktem i wszystkie sprawy związane z obsługą całej gospodarki śmieciowej mają miejsce. Wiemy o tym, że na przykład w Grzmiącej została przyjęta stosowna kalkulacja, gdzie za metr sześcienny śmieci segregowanych mieszkańcy będą płacili 21 zł. Wiemy, że w gminie wiejskiej Szczecinek z 10 zł za segregowane opłata będzie podniesiona do kwoty 19 zł. Oczywiście jest to spowodowane tym, że cała gospodarka śmieciowa i wszystkie opłaty, które towarzyszą i wchodzą do jednego koszyka, one drożeją i ta usługa staje się coraz droższa. W Szczecinku, jeżeli mielibyśmy dzisiaj pozostać przy metodzie naliczania za osobę, wówczas bezwzględnie nastąpiłby wzrost ceny do około 18 zł na każdą osobę, która złożyła deklarację. Więc też analizujemy, sprawdzamy. Jest tutaj w szczecineckim ratuszu komórka w Wydziale Komunalnym. Siedzą tam pracownicy, sprawdzają ilość urodzeń, tam się składa deklaracje, tam się składa korekty, czy ktoś mieszka, czy nie mieszka, w jaki sposób tutaj te deklaracje później mają odzwierciedlenie oczywiście w naliczaniu opłaty. I wiemy o tym, że w stosunku do roku 2013 pierwotnie na terenie Szczecinka deklaracji śmieciowych złożyło 30, prawie 3 tysiące osób. Czyli tyle osób zadeklarowało, mieszkamy w Szczecinku i tyle osób powiedziało, będziemy tutaj ponosili opłatę za śmieci. Co się wydarzyło do roku 2019? No, Szczecinek, można powiedzieć kolokwialnie, wyludniał nam. No bo w tej chwili tych deklaracji osób, które chcą ponosić opłaty za śmieci, już jest tylko 31 719 osób. My nie widzimy tutaj, jeżeli chodzi o sprawy meldunkowe, jakiegoś tąpnięcia, wyludnienia tego miasta. Jest jedna rzecz niezaprzeczalna. Wszyscy mieszkańcy Szczecinka produkują śmieci. Czyli mówiąc dosłownie, wynosimy z domu worek i wrzucamy go. Jeżeli złożyliśmy deklarację, że będziemy segregowali, no to rozrzucamy to do petów, do papieru, do zmieszanych i nasz jakby ten proces produkcji i dalej kończy się. Natomiast te śmieci dalej, zgodnie z ustawą, są przetwarzane, obrabiane, wywożone. Mamy kilka składowych Między innymi przetarg na odbiór zanieczyszczeń, czyli Państwo widzą, jak podjeżdżają śmieciarki, zabierają te śmieci. Te śmieci dalej są wywożone do Trzesieki, ale one tam nie zostają. One tam są przeładowywane i zgodnie z Wojewódzkim Planem Gospodarki Odpadami wywożone są do Wardynia Górnego. 50 kilometrów w kierunku na Połczyn. Tam te śmieci są zważone, naliczona jest druga opłata. Prawie 3 miliony złotych kosztuje odbiór śmieci jednoroczny, całego tonażu, który został zebrany w mieście. I to jest druga składowa. Trzecią składową jest utrzymanie tak zwanych PSZOK-ów, a mamy dwa takie, gdzie na przykład w Trzesiece zawozi się zielone i gruz, odpady budowlane, bo przypomnę tylko, że do 250 kg możemy oddać właśnie w takim PSZOK-u śmieci po remoncie. W ciągu, natomiast telewizory, jakieś radia, stare odbiorniki przy Cieślaka. Utrzymanie tych PSZOK-ów też wchodzi w składową tych wszystkich, tej ceny. Inną składową jest utrzymanie osób, które bezpośrednio wystawiają decyzje. To są 4 pracownice i nie jest to tak, jak ktoś tam mówi, że tutaj urząd się z tego utrzymuje. Nie, to jest bardzo precyzyjnie wyliczone, bo do tego nas ustawa zobowiązuje. No i ostatnia składowa to jest zabezpieczenie jakichś małych inwestycji typu nasz wkład w zbiorniki półpodziemne na przykład. Łącznie ta cała operacja związana ze śmieciami kosztuje w ciągu jednego roku miasto 6 521 700 zł. I to jest bardzo precyzyjnie policzone. I wszyscy ci mieszkańcy, którzy złożyli do tej pory deklarację, pokrywają tą kwotę. My nie mamy prawa jako Urząd Miasta, jako osoby odpowiedzialne, tak kalkulować ceny, żeby jakieś pieniądze zostawały w ratuszu, więc to musi być zawsze bardzo precyzyjnie policzone. Więc tą kwotę 6 521 700 zł dzisiaj będziemy dzielili na 31 700 osób.
Czyli od razu ta cena będzie na jedną osobę większa niż była wcześniej.
No dokładnie. Jeżeli byśmy sprawdzili, a mamy to sprawdzone, to wiemy jedną rzecz, że statystycznie każdy mieszkaniec Szczecinka zaczął produkować w przeciągu od 2013 roku do 2019 o 50 kilo więcej śmieci. Co to oznacza? Że jeżeli moja rodzina zamieszkuje w składzie trzyosobowym, czyli my w ciągu roku wyprodukowaliśmy o 150 kilo śmieci więcej.
No, nic się nie wydarzyło. Każdy musi sobie zdać sprawę, ile to jest 50 kilo śmieci, tak? Każdy wynosi worek i wie, że ten worek z petami jest, mimo tego, że jest duży, on jest lekki, tak? Jaka to jest masa duża. Także objętościowo w stosunku do 2013 roku śmieci mamy w Szczecinku więcej. Mamy 11 tysięcy ton. W roku 2013 mieliśmy troszeczkę powyżej 10 tysięcy ton. Ale ilość osób, które złożyło deklarację, jest o 1250 mniej. A i tak w ciągu tych kilku lat osoby za to odpowiedzialne w ratuszu widzą, że mają pustostany, niezamieszkałe mieszkania, sprawdzają, wzywają ludzi. Oczywiście korygowane jest. Ludzie wtedy, o tak, zapomniałem złożyć deklaracji. Nie mamy dzisiaj narzędzi formalno-prawnych takich, żeby wyciągnąć konsekwencje w stosunku do osób, które nie piszą prawdy w deklaracjach. Albo twierdzą, ach, sporadycznie tam syn przyjeżdża, przebywa, więcej wyjeżdża za granicę. Oczywiście są takie przypadki, kiedy osoby wyjeżdżają za granicę i przyjeżdżają tutaj na weekend, ale naprawdę ta masa dzisiaj tych, bo nam brakuje po prostu w tych deklaracjach w stosunku do danych, które mamy, ponad 6 tysięcy ludzi. No załóżmy, że 3 tysiące, połowę, 50%. 50% gdzieś jeździ i te centra życiowe ma poza Szczecinkiem, mimo tego, że ma tutaj swój lokal, ma tutaj swoje miejsce docelowe.
Ta druga połowa jest niezweryfikowana.
A gdzie są te 3000? Dlaczego te 31 700 osób, którzy piszą prawdę, które deklarują się, że będą płaciły za śmieci, mają ponosić koszty no, tej grupy, która no nie czuje się do tego zobowiązana, a przecież produkuje te śmieci.
Która nie płaci. Panie burmistrzu, ale kontrowersje takie się pojawiają i tak ludzie odpowiadają na ten pomysł. Co ma woda do śmieci? Bo tu też trzeba powiedzieć, że ludzie się obawiają tych przeliczników, jak to zostanie przeliczone. Czy to nie będzie tak, że siłą rzeczy będzie się oszczędzało na wodzie, żeby nie zapłacić za dużo na śmieci, więc powiedzmy też, jak te przeliczniki mają wyglądać.
To znaczy tak, może jeszcze wróćmy, bo to pytanie jest dobre z tego względu, że pyta Pan, co ma woda wspólnego z tym wszystkim. No, jeżeli dana osoba ma w Szczecinku dwa mieszkania, trzy mieszkania, a przecież wiemy, że są osoby, które swoje kapitały lokują w mieszkania i je wynajmują. To pytanie jest, czy te osoby zgłaszają osoby wynajmujące ich mieszkanie. Czy to jest Rzetelnie zrobione, ale jedna rzecz jest pewna. W każdym mieszkaniu dzisiaj w Szczecinku jest licznik z wodą i dzisiaj wiemy o tym, że przychodzi osoba, a wynajmuje mieszkanie, wpisze jedną osobę, bo przecież jeszcze zobaczą, że światło się zapala i ktoś pomieszkuje. Mieszka 3 osoby, 4 osoby. No i ta osoba oczywiście pobiera opłatę od swoich lokatorów, tak? Mówi, no proszę Państwa, w Szczecinku 14 zł, a będzie 18 zł. No to wpisała jedną osobę, tak? Zamieszkuje ją 3 osoby czy 4, no i te pieniądze po prostu nie trafiają tam, gdzie miałyby trafić, czyli do szczecineckiego ratusza. Ja miałem takie spotkanie tutaj z jednym z dziennikarzy, który też dosyć tutaj uważał, że to jest kontrowersyjny sposób naliczania opłaty śmieciowej. No i ja mówię, no pan tu niedawno się wprowadził i pan wynajmuje mieszkanie. On mówi, no tak. Ja mówię, no to może byśmy sprawdzili tutaj, panie redaktorze, jak to jest w pana przypadku. No proszę bardzo, mówi, wynająłem mieszkanie przy ulicy tam Warcisława IV, no podał mi adres, zadzwoniliśmy do wydziału, no i mówię, proszę pana, a ile osób zamieszkuje? Mówi, no ja z małżonką i z dzieckiem, czyli 3 osoby. No i pani mówi, no tak, w październiku 2018 roku wpłynęła korekta deklaracji, że 2 osoby się dopisały, ale już w listopadzie ta sama osoba złożyła deklarację, że jedna się wyprowadziła. Czyli z 3 osób, które zamieszkuje,
Tylko za jedną była podnoszona opłata.
tak jest, ale niech mi pan, panie redaktorze, uwierzy i niech państwo uwierzą w to, że ta trójka zużywa wodę, kąpią się, jedzą posiłki, normalnie egzystują. I o ile ta deklaracja sama, że napiszemy jedna czy 3 osoby, papier cierpliwy, wszystko wytrzyma, to licznika już nie oszukają z wodą i zużyją średnio statystycznie około 3 metrów sześciennych wody, bo zarówno normy, które stosuje się projektując mieszkania, domy, zużycia i tak dalej, mówią o 3 metrach sześciennych wody. W Szczecinek jest, u nas średnie zużycie wody też jest około 3 metrów sześciennych na osobę. Oczywiście jedni ciutkę więcej, drudzy ciutkę mniej. Natomiast nam też wychodzi, że tej wody w Szczecinku niecałe 3 metry sześcienne powinno się zużywać średnio na mieszkańca. Innym przykładem też z tą proporcją właśnie, co ma woda wspólnego z produkcją śmieci. Ano to też taka rzecz, no ja powiem na własnym przykładzie, tak? Studenci, osoby, które studiują, można złożyć korektę, one nie ponoszą opłaty śmieciowej, bo teoretycznie studiują, bo to w Poznaniu, bo to we Wrocławiu, inni w Warszawie. Ale tak naprawdę taki student, zwróćmy uwagę, przyjeżdża na wakacje i te wakacje trwają wówczas lipiec, sierpień i wrzesień, 3 miesiące. Później przyjedzie na święta Bożego Narodzenia z przerwą. Przyjedzie na święta wielkanocne i też nie jest to najczęściej jeden dzień. Jeżeli do tego doliczymy, już jesteśmy na poziomie prawie 4 miesięcy. Jeżeli do tego doliczymy jeszcze pobyty weekendowe, inne jakieś okolicznościowe sprawy, a wiemy, że przecież tak jest, to jest około 5 miesięcy. Przez te 5 miesięcy taka osoba, co by nie mówić, produkuje śmieci w Szczecinku. I dlaczego sąsiedzi albo osoby, które nie mają w swojej rodzinie studenta, mają ponosić koszty obróbki tych śmieci właśnie takich osób? Ja uważam, że tak samo jak produkuje śmieci, też jest w domu, też się bierze prysznic, je obiad, poranna toaleta, wieczorna toaleta, to te wszystkie składowe mają miejsce. I ten licznik wtedy się kręci i pracuje. I wtedy wyjdzie, że w takiej rodzinie jak moja średnie zużycie roczne jest powyżej 10 metrów sześciennych, a teoretycznie mieszkamy we trójkę, tak? I jak weźmie się tabelkę i się rozpisze styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj do grudnia, zużycie wody, to widać, kiedy na przykład mój syn jest w domu, bo po prostu <laughs> pokazuje to licznik z wodą, tak? I oczywiście ten współczynnik, o który pan pytał też, on jest wyliczany w ten sposób, że do tej pory był wyliczany te 6 521 700 zł było liczone, podzielone przez ilość deklaracji złożonych, czyli w tym roku mielibyśmy podzielić przez 31 719 osób. Teraz będziemy to dzielili przez 1 120 metrów sześciennych wody. I to wychodzi 5,86. I jeżeli ktoś teraz będzie chciał przewidzieć, jaką będzie miał opłatę za wodę, powinien sobie zsumować całoroczne zużycie wody albo zadzwonić do PWiK-u, podzielić przez 12, czyli przez ilość miesięcy i przemnożyć przez 5,86. Ja dzisiaj też widziałem, że Rzecznik Praw Konsumentów ze starostwa napisał jakieś pismo, bo mieliśmy konsultacje i z tego pisma wynika, jaki to będzie wzrost cen za śmieci i daje do wyliczeń, że dwuosobowa rodzina zużywa przy jego założeniu 10 metrów sześciennych wody. Równie dobrze pan Bobryk mógł wpisać 20 metrów sześciennych wody, bo nie wiem, dlaczego wpisał 10. Jeżeli by wpisał 30, by było jeszcze więcej, to te procenty by były dużo większe. No, może tutaj trochę ironizuję, natomiast średnio zużywa się około 3 metrów sześciennych wody. I my zresztą robiliśmy takie sprawdzenia, całą ulicę jedną sprawdziliśmy, zresztą przed programem rozmawialiśmy, pokazywałem panu, panie redaktorze, przecież tutaj zużycie wody z jednej ulicy, 14 domostw. I tutaj w tej przestrzeni na te 14 rodzin, 3 rodziny zużywają więcej niż te 3 metry średnie na osobę. Jedna rodzina jest idealnie w punkt strzela, czyli 3 metry na osobę, ale 10 rodzin zużywa ciut mniej, czyli te osoby na pewno nie dobiją do tych 18 zł, które musielibyśmy ponieść w przypadku, kiedy wszyscy składają jeszcze prawdziwe deklaracje, tak? Kiedy mówią, u nas zamieszkują 4 osoby i na 4 osoby składamy deklarację. To wówczas oni by zapłacili 4 razy tam, 4 razy 18, w tej chwili będą płaciły za zużycie wody. I wcale to nie musi być kwota 4 razy 18, czyli bodajże 72, tak? To jest złote. To wcale nie musi być ta kwota. Ta kwota może być mniejsza w zależności od tego, jakie będą odczyty z tego licznika.
Myślę, że ten współczynnik to on był taki dość kontrowersyjny, bo też tak jak teraz pan burmistrz mówi o tym średnim zużyciu, różne informacje się pojawiały i tak do końca no, my na co dzień nie zawsze też wiemy, ile my średnio tam tej wody w danym okresie zużywamy, jak to wszystko policzyć, ale no to z tego, co pan mówi, no to wynika, że jest to pewien rodzaj sprawiedliwości, tak? Ponieważ każdy będzie odpowiadał tylko jakby za swoją działalność i nie będziemy musieli się zastanawiać, czy ktoś inny złożył deklarację, czy ktoś inny unika, bo ta opłata się będzie gdzieś rozkładać na wszystkich.
Oczywiście to jest pewien, no nie ma idealnego przede wszystkim sposobu, ale na pewno to też zachęci mieszkańców i też proszę zwrócić na to uwagę, że jeżeli ktoś, mieszkają dwie osoby i zużywa 12 metrów sześciennych wody, to należy sprawdzić licznik, bo to te ilości, które na co dzień nie są dla nas takie zatrważające i być może do tego wagi się nie przywiązuje, teraz opłacało się będzie po prostu w momencie, kiedy opuszczam dom na weekend, tak, spisać ten licznik, podejść, zapisać sobie cyferki, przyjadę, zanim odkręcę pierwszy raz wodę, czy ten licznik ma to samo położenie, tak, i te cyfry się zgadzają, bo być może właśnie licznik chodzi, a może trzeba, wiedząc, że napuszcza się wody do wanny, zobaczyć, bo każda wanna ma określoną pojemność, tak, wlać, wiem, że wlewam metr sześcienny wody, zobaczyć, czy rzeczywiście ten, może nie metr, ale te 200 litrów
I zobaczyć, czy faktycznie tyle jest na liczniku.
czy faktycznie jest. Jeżeli ktoś ma takie no, większe niż średnio 3 metry sześcienne i to odbiega i to jest 4-5 metrów na osobę, ja bym naprawdę był uczulał i sprawdziłbym tutaj licznik, sprawdziłbym szczelność instalacji, czy czasem miska ustępowa nie przecieka. To, że sączy się woda i ona nie szumi, tak, to nie znaczy, że nie ma dużych strat. Tak? To są bardzo duże straty, jeżeli Jeżeli taki przeciek ma miejsce, to się wówczas sączy i no to należy zwrócić uwagę, bo później będzie miało to na pewno odzwierciedlenie w te dzisiaj już przy dużo większe niż koszt samej wody.
Panie burmistrzu, no to najważniejsze chyba pytanie w tej kwestii, kiedy te zmiany mają wejść w życie, jak to na dzień dzisiejszy wygląda?
Jeżeli chodzi o wejście w życie, najpierw musi być uchwała, tak? 18 kwietnia będzie sesja Rady Miasta. Radni na pewno będą dyskutowali na ten temat, na pewno będzie duża jeszcze dyskusja na ten temat się odbędzie na forum. Ja rozumiem, że budzi to kontrowersje, ale mi się wydaje, że budzi kontrowersje przede wszystkim u tych, którzy i powinno budzić u tych, którzy nie składają tych rzetelnych deklaracji. Wiemy, że w Szczecinku są przecież budynki, gdzie są wynajmowane. Jeszcze raz wrócę do pewnych rzeczy. Wiemy na przykład, że chociażby budowana jest obwodnica, jak się z Eurovią rozmawia, to się mówi, no, proszę pana, 300 osób pracuje przy szczecineckiej obwodnicy. To tutaj
I na co dzień można powiedzieć, że tutaj mieszka w tym czasie, tak?
mieszka w Szczecinku, tak? No bo oni codziennie do roboty idą na obwodnicę i produkują wieczorem śmieci. A wiemy, że Kronoszpan instalację jak budował 2 lata, tak? To też kilkaset osób spoza Szczecinka obsługiwało tą inwestycję. Jak się pojedzie na budowę, to dominuje dzisiaj w takich przestrzeniach język ukraiński. Naprawdę w tych firmach. My w ogóle nie mamy tutaj zmian w deklaracjach, a te wszystkie osoby przecież produkują śmieci. Mieszkańcy Szczecinka muszą być świadomi, my nie chcemy tutaj, żeby złotówka została w ratuszu. Te wszystkie pieniądze, które wpłyną do śmieci, one są dedykowane na cel właśnie gospodarki i zagospodarowania śmieci. My tutaj nie chcemy złotówka, żeby została, tak, bo wiemy, że to wszystko budzi napięcia. Mam nadzieję, że od 1 czerwca, bo tak jest, tak mówi projekt uchwały, która będzie przedstawiona radnym, będziemy chcieli wprowadzić zmianę.
Czyli mówiąc kolokwialnie, na koniec, dla miasta to nie jest dobry biznes, jak to niektórzy sugerują.
Nie, bo miasto nie jest od robienia biznesów. Miasto, my tutaj staramy się wszystko profesjonalnie skalkulować. Naprawdę ja zdaję sobie sprawę, że każda taka decyzja budzi emocje. Z punktu widzenia zarządzającego miastem lepiej by było nie podejmować takich decyzji. Natomiast wiem, że ciąży na mnie obowiązek tutaj bardzo obiektywnego spoglądania i nawet podnoszenia czasem, podejmowania takich mało popularnych decyzji, ale sprawiedliwych.
Panie burmistrzu, dziękuję bardzo za wytłumaczenie tego wszystkiego. Miejmy nadzieję, że teraz już wszystko jest jasne. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę.